No najbardziej w pamięci to chyba utkwił mi pierwszy dzień mojej szkoły. To moja macierzysta szkoła. Jako bardzo malutka Ania przyszłam do pierwszej klasy. Przyprowadziła mnie mama. Apel, bo to musiał być apel, odbywał się obok bocznego wejścia do budynku szkoły. W takim zacienionym miejscu było coś właśnie w rodzaju apelu. Zgromadziły się wszystkie dzieci, mnóstwo dorosłych. To pamiętam bardzo mocno. Zapewne potem było przejście do klas ze swoją panią. Chyba były wtedy dwie klasy na jednym poziomie. Moją wychowawczynią była pani Jagoda Mrozek, a moją klasą, którą najbardziej pamiętam z tego okresu, to dzisiejszy gabinet informatyczny. Co jeszcze z tego okresu pamiętam? Jeszcze szkoła przed remontem miała ogromne drzwi. Klamki miała mniej więcej na wysokości twarzy. To musiało być naprawdę duże. A przypomniało mi się jeszcze jedno wydarzenie z czasów, kiedy moja szkoła właśnie była w budynku liceum. Musieliśmy troszeczkę kłopotu swojej wychowawczyni sprawiać, a wychowawczynią moją wtedy była pani Dolińska, bo zwołała zebranie rodziców uczniów, wspólne. I pamiętam, że chłopcy przysięgali z ręką na sercu, że już więcej nie będą bijatyk uprawiać w szkole, a dziewczynki nie będę obgadywała swoich koleżanek. Pamiętam to do dzisiaj, a zwłaszcza ten palec i rękę na sercu.
8 lat to spory czas i na pewno wiele ciekawego się podczas tego wydarzyło, ale to, co najbardziej mi utkwiło w pamięci, to to, że tworzyliśmy jako klasa zgraną paczkę. Naprawdę zgraną paczkę, coś, czego nie udało się aż do tego stopnia powtórzyć w szkole średniej i w późniejszej edukacji.
Ja myślę, że takim dniem, który szczególnie utkwił mi w pamięci, jest konkurs szachowy. Mieliśmy okazję grać w Żaganiu na wojewódzkim konkursie szachowym. Tam zajęliśmy pierwsze miejsce z drużyną z gimnazjum. No, myślę, że ten dzień wspominam wyjątkowo szczególnie.
Nasz dzień, który najbardziej nam utkwił w pamięci, to chyba bal gimnazjalny. No nie było się bez pomyłek. <laughs> Byłyśmy właśnie w pierwszej trójce, prowadziłyśmy tego poloneza i niestety nie ustawiłyśmy go tak, jak <laughs> trzeba było, no ale impreza była naprawdę bardzo udana i bardzo dobrze to wspominamy. To był taki miły akcent na zakończenie naszej nauki w gimnazjum.
Najbardziej w pamięci mi utkwił 1 września, kiedy szłam do pierwszej klasy. To był taki dzień, kiedy faktycznie zapamiętałam na betonowym boisku koło kościoła, na tym placu w tej szkole. Natomiast zaraz jako uczennica któregoś razu przyszłam po szkole do domu i bardzo lubiłam jeździć na rowerku. Wtedy wsiadłam na rowerek, malutki, zaczęłam jeździć po mojej okolicy i któregoś razu zagapiłam się na starszego kolegę, który już wtedy mi się trochę podobał. Zaglądając za nim, wjechałam pod największą ciężarówkę, która stała zaparkowana, rozwaliłam głowę i zaczęła mi lecieć krew. Ale wstydziłam się wrócić do domu i powiedzieć mamie, że coś takiego zrobiłam, więc jeździłam dookoła, aż mi zastygła krew i wróciłam do domu. Taka sytuacja.
No ja myślę, że było kilka takich dni. Na pewno pamiętam pierwszy dzień w szkole. A ja przez 12 lat chodziłam do jednego budynku, budynku liceum, bo szkoła podstawowa w tym czasie, jak ja chodziłam, była w budynku liceum. I przyszłam z moim tatą i pamiętam, że byłam bardzo przerażona, bo tacy mi się wszyscy wydawali wielcy, ta szkoła ogromna, a że jeszcze była pogoda paskudna, więc wszyscy się tłoczyli w budynku. Więc z tego dnia to pamiętam taki strach, Jezu, jak ja tu jutro bez taty przyjdę do tej szkoły. To później już bardzo chętnie chodziłam.
Wszystkich nauczycieli wspominam pozytywnie, ale szczególnie utkwił mi w pamięci pan Stefan Gołek i przedmiot wiedza o społeczeństwie. Pan Stefan w bardzo oryginalny sposób przekazywał nam wiedzę z taką dawką specyficznego humoru.
Ulubiony przedmiot, ulubiony nauczyciel. Tak naprawdę ulubioną nauczycielką od samego początku była pani Wanda Gruszewska, która nauczała nas w nauczaniu początkowym. Była po prostu złotym człowiekiem, jest pewnie nadal. Spotykamy się czasami, więc jest cudowna i tyle ciepła, co nam dała w tej podstawówce, w tym samym początku naszej edukacji, było przecudowne. Ale nie tylko ona, bo potem klasa 4-8 wychowawcą był pan Wiesław Serafin, który również dał dużo lekcji takich charakternych, że nauczył nas życia tak naprawdę, oprócz matematyki. To było najciekawsze zawsze i wszyscy się bali. Miglanc i panna do tablicy, wiadomo, było pytanie z wielu, z wielu zadań domowych. Kto jeszcze? Taki fajny? Jeszcze mi ktoś. Pani, wiem, WF, wychowanie fizyczne. Pani Szmagaj-Nowicka, która z ogromną klasą i świetną formą pokazywała nam, jak należy wykonywać prawidłowo ćwiczenia sportowe.
Ulubionym przedmiotem był oczywiście język polski, no a ulubioną nauczycielką pani Krystyna Medyńska, no już niestety świętej pamięci. Strasznie mi się jej lekcje podobały. Potrafiła na jednej lekcji zrobić wszystko. I pożartować, i zapytać, i wytłumaczyć, przeprowadzić lekcję i jeszcze zadanie domowe zadać. Najbardziej właśnie podobało mi się to, że miała wspaniałe poczucie humoru. Wręcz można było powiedzieć, że niektóre dziewczynki kochały się w tej swojej nauczycielce. Pamiętam, że na koniec ósmej klasy odbył się bal i poprosiłam swoją ulubioną nauczycielkę do tańca. Do dzisiaj to pamiętam.
Z racji moich indywidualnych zainteresowań historycznych, archeologicznych, najbardziej lubiłem zajęcia właśnie z historii. W moim przypadku w szkole podstawowej była to osoba pana Zdzisława Popieniuka, który oprócz tego, że prowadził zajęcia w szkole, to udawał się z nami na wycieczki. Też takim oryginałem był pan Antoni Mrozek, był dyrektorem szkoły podstawowej. Jednocześnie uczył nas języka niemieckiego, no i słynął z takich nietuzinkowych form dydaktycznych.
Nasze ulubione przedmioty. Myślę, że to był na pewno polski. Polski z panią Wiersz, matematyka z panią Rogalińską, to była nasza wychowawczyni. Na pewno też plastyka z panią Józią Śliską. <laughs> Miło wspominamy konkursy Wiosna bez płomieni. <laughs> No i na pewno też WF z panią Rosą, czy później koszykówka też z naszym trenerem Radkiem Szwajem.
A moim ulubionym przedmiotem była matematyka i tym samym nauczycielka od matematyki, obecna pani dyrektor Beata Krawczyk. Ona była moją wychowawczynią od klasy czwartej, my byliśmy jej pierwszą klasą. Bardzo byłam zakochana i w przedmiocie, i w pani. I taką miłość do matematyki we mnie zaszczepiła. I do uczenia w ogóle. Także potem idąc do liceum szłam z myślą o matematyce, no ale tam rzeczywistość zweryfikowała plan.
Moje pierwsze wagary. No, ciężko może będzie w to uwierzyć, ale w gimnazjum chyba jeszcze nie miałem za bardzo odwagi wagarować. Niemniej mieliśmy jedną próbę w pierwszej klasie. Próba odbywała się w dzień wiosny. Zrobiliśmy takie zebranie prawie całą klasą na dworze. Niestety zebranie odbyło się pod oknem pana dyrektora, a że była wiosna, okno było otwarte i próba wagarów została udaremniona.
Na wagary chodziło się, chociaż przyznam się szczerze, Nie było zbyt dużo tych wagarów, na pewno regularnie na Dzień Wiosny, bo to był mus. I powiem szczerze, że moje wagary zawsze były przemyślane, rozważałem, czy akurat z danego przedmiotu mogą sobie na to pozwolić i na ile w ogóle tych godzin mogę sobie pozwolić.
Nasze pierwsze wagary, oczywiście w Dzień Wagarowicza, cała klasa uciekła. <laughs> Niestety bez jednej osoby, pamiętamy to do dziś, no ale nie będziemy wymieniały nazwiska.
Nie zdradzimy niestety.
<laughs> Miałyśmy wtedy dużo problemów, znaczy cała klasa, no ale na szczęście było to solidarnie, więc no nic takiego się nie stało. <laughs>
Pierwszy dzień wiosny to był ten dniem pierwszych naszych wagarowiczów i nas, którzy mogliśmy iść na wagary. Natomiast pan wychowawca, pan Serafin, nie pozwalał nam generalnie uciekać z lekcji, więc był czas na przebranie się w śmieszne stroje. Przychodziliśmy do szkoły, a potem troszeczkę szybciej wymykaliśmy się, aby połazić po parku czy na kładkę nad Bobrem. Także takie to nasze wagary.
Jakoś nie mogę sobie przypomnieć specjalnego wagarowania w tamtych czasach. Myślę, że jeśli już, to jakoś jedne wagary pamiętam, no i to mógł być koniec ósmej klasy zapewne. Wcześniej chyba się nikt nie odważał, ale chodziło się wtedy nad Bóbr i to właściwie całą klasą. Ktoś zwykle miał rower, no i taka ucieczka ze szkoły, chyba nie obawialiśmy się zbytnich konsekwencji, ale była czasami potrzebna.
No właśnie, nie wiem, czy pamięć wygodna, ale nie pamiętam. Nie pamiętam jakichś szczególnych wagarów, które by mi tak utkwiły w pamięci. Pamiętam tylko sytuację, że zawsze szykowaliśmy się na Dzień Wiosny, żeby pójść. I czasami były wyjścia takie kontrolowane trochę, tak? Ale takich wagarów, że rzeczywiście, że uciekamy z lekcji, no nie pamiętam. Ja w ogóle lubiłam chodzić do szkoły, może dlatego jakoś nie wagarowałam. A może dlatego, że mówię, pamięć ma taką funkcję jak zapominanie i to, co niewygodne, się <laughs> zapomina.
Wycieczek trochę pan Serafin organizował, ale najbardziej zapamiętałam wycieczkę do stolicy, do Warszawy. Wtedy była wycieczka autokarem z inną starszą klasą od nas. I pamiętam, że wtedy mama kupiła nowy dres, nowe buty, bo to była wyprawa cała do stolicy. I jedno co pamiętam, poszliśmy ja z moją koleżanką Lilką Oryszczak, zamiast na sklepy, na zakupy, my poszliśmy z chłopakami na mecz piłki nożnej, grała Legia Warszawa, ale nie pamiętam z kim. Taka to była wycieczka.
Wspomniałem już o wycieczkach takich lokalnych, a najlepszą wycieczką, taką najdalej, w jaką udało się nasza klasa, była to wyprawa do Krakowa i w okolice Krakowa. I bardzo duże wrażenie wywarła na mnie kopalnia soli w Wieliczce.
To były czasy, moja szkoła podstawowa, to były czasy, kiedy właściwie nacisk się tylko na szkołę i na naukę kładło. Nie pamiętam wielu wycieczek. Natomiast pod koniec klasy ósmej zorganizowana była taka wycieczka, duża wycieczka. Kto wie, czy to nawet nie obie klasy ósme jechały. No i to była wycieczka do Krakowa. Świetna zabawa, bo nigdy wcześniej właściwie z rówieśnikami nigdzie się nie wyjeżdżało. Także miło sobie to wspominam. Choć powiem szczerze, że najbardziej z tej wycieczki to pamiętam właśnie ten pociąg. I kolegów, i koleżanki.
Taką wycieczką, którą zapamiętałem szczególnie, jest wyjazd do stolicy Austrii, do Wiednia. Wycieczka z naszą panią wychowawczynią, chyba w drugiej klasie gimnazjum, z panią Mariolą Wołkowską. Dlaczego szczególna? Myślę, że dlatego, że to był mój pierwszy wyjazd poza granice kraju. I to takie przełamanie schematów. Bardzo dobrze wspominam tą wycieczkę.
Najbardziej zapamiętałyśmy wyjazd do Stadniny. Pojechałyśmy razem z klasą do Karczewskich. Każdy miał możliwość pojeżdżenia na koniu, no i zakończyło się to wspólnym grillem.
Taki akcent, pamiętam, że mi wpadły aż dwie kiełbaski do ogniska, więc się nie najadłyśmy z Besią.
No ja podzieliłam się z tobą, więc <laughs> nie byłaś głodna.
Dałyśmy radę. Też dobrze wspominamy wszystkie nasze wyjazdy na mecze, turnieje z dziewczynami, bo sporo ich było.
Miałem przyjemność wziąć udział w dwóch zajęciach pozalekcyjnych. W pierwszej i drugiej klasie był to Pitagoras, zajęcia matematyczne z panią Marią Dec. W trzeciej klasie takie oderwanie od schematu, zajęcia z origami, składanie papieru w różne formy, bardzo oryginalne, bardzo ciekawe zajęcia.
W podstawówce chodziłyśmy na zajęcia pozalekcyjne do pani Krawczyk. Było to kółko matematyczne. Bardzo miło to wspominamy. Było to też zakończone takim wspólnym spotkaniem zawsze w Figaro. Na lody <laughs> chodziliśmy.
Tutaj w gimnazjum też do pani Józi Świckiej, kółko plastyczne, bardzo lubiłyśmy te spotkania, miła atmosfera. No, z chęcią przychodziłyśmy tutaj.
Nawet tutaj też panie z Wiechlicy nas tutaj miło gościły. Byłyśmy rano na treningu, później szkoła, trening i potrafiłyśmy przyjść i siedzieć tutaj do 18, do 20 i sobie wspólnie rysować.
No i oczywiście treningi to też były nasze zajęcia pozalekcyjne.
Tak, ale to o tym już nie wspominamy.
W typowych zajęciach pozalekcyjnych szkolnych to tak mocno nie uczęszczałam. Chodziłam do szkoły muzycznej po lekcjach, natomiast bardzo często brałam udział w zawodach sportowych, lekka atletyka z panią Szmagaj-Nowicką, za co jej bardzo dziękuję, mi wpoiła taką energię i zapał do sportu, co się później bardzo dobrze skończyło, że pracowałam w szkole również jako nauczyciel wychowania fizycznego. Natomiast brałam udział w przełajach, gdzie biegaliśmy z panią na zawody, jeździliśmy do Żagania.
A taka historia, która mi jeszcze mocno utkwiła, też były takie dzień sportu w szkole i moja koleżanka, która była trochę mocniejsza w bieganiu i zawody polegały na tym, że miałyśmy przełaje, ale to później już indywidualnie też i tam jakieś biegi sztafetowe. Natomiast finał był taki, że każdy pracował po części na moją koleżankę, nie będę zdradzać imienia i nazwiska, bo też ją wszyscy znają, ale tak fajnie mi się biegło i taki miałam dobry czas, że finalnie ja zwyciężyłam, za co bardzo dziękuję pani Szmagaj-Nowickiej, że mi tak dała energię odnośnie wychowania fizycznego. Dzięki.
Zajęcia pozalekcyjne, w których brałam udział, to w czasie, kiedy moja macierzysta szkoła jedynka była w remoncie i na pewien czas przenieśliśmy się do budynku liceum. I tam odbywały się zajęcia gry na mandolinie. Nigdy nie chodziłam do szkoły muzycznej, ale zawsze chciałam grać na czymś. No i ten moment właśnie wykorzystałam wtedy. Chyba jeszcze troszeczkę chodziłam na chór, ale to mi się mniej zapisało w pamięci, natomiast ta mandolina jak najbardziej. Może też i dlatego, że pani pochwaliła mnie, że nie znając nut i nie mając pojęcia ani przygotowania wcześniejszego z tak zwanego słuchu coś tam grałam. Może nawet dobrze.
Jestem osobą bardzo przyczuloną na punkcie wolnego czasu i nie dawałem się namówić na zajęcia pozalekcyjne. Zawsze wiedziałem, co mam z sobą zrobić. Tu akurat może ktoś by się zdziwił, ale jedyne, na jakie się zapisałem, były to zajęcia z matematyki. Prowadził je pan Zygmunt Krawczyk. No i muszę powiedzieć, bardzo zajęcia te, że tak powiem, podobały mi się. Z racji takich wielu zadań logicznych czy takich specyficznych rozwiązań matematycznych, których nie stosowano w programie nauczania.
Tak, nie pamiętam szczególnie, żebym bardzo uczęszczała na zajęcia pozalekcyjne, ponieważ chodziłam do szkoły muzycznej, więc to zajmowało mi dużo czasu. Sportowo też nie byłam utalentowana, ale oczywiście matematyka. Chodziłam na kółko matematyczne i trochę do pani Krawczyk, a trochę też do dziś uczącej pani Haliny Maleszki. Także jakiś taki czas był właśnie, że też ona prowadziła kółko dla klas starszych i chodziłam na zajęcia właśnie.